Wieczorem, proszę Państwa, kładę się spać, śniegu nie ma. Rano wstaję, śnieg leży. Na szczęście dzisiaj nie jest go zbyt wiele, a ja już rozpoczynam pracę w ogrodzie. Styczeń, luty. Oczywiście wszystko zależy od pogody, czy ona mi na to pozwala. Ale dzisiaj nie ma zbyt wiele śniegu, więc zaczęłam grabić tutaj trawnik. Dlaczego akurat już zaczynam grabić? Ponieważ na niektórych częściach trawnika, tak jak tutaj, mam posadzone krokusy. I gdybym te prace opóźniła na przykład do początku marca, to wówczas zniszczyłabym wychodzące pędy krokusów. Dlatego ja zawsze staram się te prace wykonać w styczeń albo luty, w zależności oczywiście od pogody. Bardzo się cieszę, dzisiaj spieszę się, żeby jak najszybciej wygrabić wszystkie trawniki, na których są posadzone krokusy. A z kolei te wygrabione resztki trawy i liści daję do kurnika. Kury zawsze jeszcze coś tam sobie podziubią zielonej trawki, a i jakiś ospały robaczek też na pewno się znajdzie. W lutym zaczynam już pierwsze porządkowe prace w ogrodzie. Kureńki, kureńki, chodźcie malutkie. Kurki. Chodźcie, chodźcie. Szukają, ale niestety nie zauważyły jeszcze. Może kogut coś zauważy prędzej. No idźcie tam na zieloną trawkę. O! Już woła. Wołaj, kogut, kury, wołaj. W lutym zaczynamy już cięcie drzew i krzewów owocowych. Przycinamy jabłonie i grusze, a także agrest, maliny, porzeczki. Tutaj jest czarna porzeczka i borówkę amerykańską. Czarną porzeczkę ja wycinam zawsze po kilka najstarszych gałęzi. Oczywiście te, które są jakieś cienkie, złamane czy bardzo nisko nad ziemią, również wycinam, ponieważ i tak uległyby zniszczeniu podczas koszenia trawnika.
I wycinam też ze środka, tak aby nie zagęszczały nadmiernie krzewu. W lutym sprawdzam stan bielenia drzewek owocowych, a także drzew ozdobnych i orzechów włoskich. Orzechy włoskie maluję od lat, zabezpieczam je przed pękaniem, ponieważ one są tutaj bardzo narażone, rosną w miejscu słonecznym do południowej strony i staram się je zawsze zabezpieczać, a owoce orzechów włoskich są bardzo zdrowe, smaczne i bardzo cenne. Luty to wciąż jeszcze miesiąc zimowy i niektóre rośliny należy zabezpieczyć przed mrozem i chłodnym wiatrem. W naszym ogrodzie nie zabezpieczam już właściwie żadnych roślin. Jedyną rośliną, która jest co roku ubierana, to jest pałecznik chiński. Tutaj akurat rośnie kaki i tam dalej wiśnie różowe, które zabezpieczyłam, ale to tylko dlatego, że sadziłam je na początku zimy, więc żeby je ochronić w tym pierwszym roku po posadzeniu, dlatego je zabezpieczyłam. Ale myślę, że w następnych latach, tak jak pozostałe rośliny, które rosną w naszym ogrodzie i chociaż uchodzą za wrażliwe, u nas nie są już od lat osłaniane i naprawdę radzą sobie bardzo dobrze, ale to wszystko zależy od tego, w jakim regionie Polski mieszkamy i jaki ten ogród mamy. Nasz ogród ma już duże drzewa, drzewa iglaste, które osłaniają go przed zimnym wiatrem. Zrobiła się tutaj taka otulina, takie miejsce znacznie cieplejsze niż było kiedyś. Kiedyś, jak pamiętam, to przez ogród przetaczały się wichury ze śniegiem i było tutaj pełno śniegu. Oczywiście wtedy jeszcze były takie zimy bardziej śnieżne, teraz jest mniej, ale jest tutaj znacznie cieplej. Zrobiło się miejsce już takie, w którym można pokusić się o hodowlę roślin tych bardziej wrażliwych na mróz. Styczeń, luty to miesiące, w których należy również bardzo zwracać uwagę na oczka wodne i stawy. W naszym ogrodzie jest, my nazywamy to stawem, ponieważ rośliny, które rosną wokół tego stawu, to są rośliny, które w naturalnych warunkach rosną przy stawach. I gdy jest gruba tafla lodu, niektórzy robią przeręble. My tego nie robimy, ponieważ nasz staw nie jest zbiornikiem naturalnym, a mamy zainstalowaną pompę. Gdy włączy się pompę, ona natlenia wodę w stawie, ale nie mogę tej pompy włączać cały czas, czyli dzień i noc, Latem oczywiście włączam, ale zimą nie, ponieważ rybki w stawie zimują i potrzebują spokoju. One nie lubią takiego hałasu, dlatego pompę włączam wtedy, gdy zapowiadają przez dłuższy czas na kolejne dni silne mrozy. Tutaj już widać, że zaczęła pompa pracować i powoli będzie się kruszyła tafla lodu. I gdy zrobi się otwór, ja po prostu pompę wyłączę. Rybki zimują w naszym stawie od samego początku. My ich nigdy stąd nie wyławiamy, ponieważ staw ma głębokość około 2 metry, a więc jest to wystarczająca głębokość, by rybki mogły przezimować i nigdy nie mieliśmy z rybkami problemu, żeby któreś po zimie zdechły. Jedynie padają, niestety łowią je koty i dzikie kaczki, ale z jednej strony, chociaż bardzo się martwiłam i dzikie kaczki przeganiałam, to z drugiej strony może i dobrze, ponieważ bardzo szybko się rozmnażają, a nie może być za dużo ryb w zbiorniku wodnym. W lutym należy również pamiętać o zwierzętach, dbać o to, by miały pokarm i oczywiście czyścić im klatki. W lutym wysiewamy już nasiona kwiatów i warzyw na rozsady. Produkujemy rozsady. Kto nie kupił nasion kwiatów czy przyrządów narzędzi ogrodniczych, to jest jeszcze dobry czas i moment, aby się w nie zaopatrzyć. Ja przygotowałam już batat, abym mogła w maju sadzić rozsady batata do ogrodu i jak widać, batat wypuścił już pierwsze piękne korzenie. Rośnie trawa cytrynowa, jak na razie daje radę. Wiosną będę ją chciała przesadzić do większej donicy i posadzić na tarasie. Obok trawy cytrynowej posadziłam imbir. Imbir na razie jeszcze tutaj nic się nie dzieje, nic nie widać, żeby się pojawiały jakieś pąki, ale na pąki imbiru trzeba troszeczkę poczekać.